Nagrywanie delfinów w naturalnym środowisku to nie tylko wspaniałe przeżycie, ale także wymaganie techniczne. Sprzęt. Używaj kamery wodoodpornej typu GoPro lub telefonu z teleobiektywem w celu rejestracji obrazu z większej odległości. Jeśli używasz droższego sprzętu, koniecznie zabezpiecz go przed przypadkowym zmoczeniem przez fale. Stabilność obrazu. Woda i fale wpływają na stabilność obrazu i mogą powodować wstrząsy. Trzymaj sprzęt stabilnie i nie wykonuj gwałtownych ruchów. Możesz także zainwestować w gimbal, aby uzyskać płynne ujęcia. Filmowanie. Używaj tylko zoomu optycznego, nie cyfrowego. Nagrywaj dłuższe ujęcia, ponieważ nigdy nie wiadomo, kiedy delfiny wyłonią się na powierzchnię lub zrobią coś zaskakującego. Kontrola ekspozycji. Zablokuj ekspozycję lub dostosuj ręcznie ISO, ekspozycję i balans bieli, by uniknąć prześwietlonych lub niedoświetlonych ujęć. Bezpieczeństwo. Zachowaj odpowiednią odległość od delfinów i zawsze dbaj o własne bezpieczeństwo w trudnych warunkach. W euforii łatwo wypaść za burtę wraz ze sprzętem.